Doszły mnie słuchy, że coś słabo słychać, jak mówię, a ja, kochani Państwo, nagrywam normalnie telefonem, więc najmocniej przepraszam, że tak słabo słychać, będę starał się mówić głośniej. Otóż na tapecie tutaj piękny projekt nowy i żeby podłączyć, kochani Państwo, taki kominek, to potrzebujemy mieć od dołu powietrze. Podane powietrze z zewnątrz najlepiej. A jeżeli w podłodze nie ma, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić takie powietrze. I dwa słowa powiem na ten temat. Tu zastosowałem rurę plastikową, żeby mi nie rdzewiała tutaj w podłodze, bo tam może troszkę wilgoci się pojawić. A najważniejsza kwestia to jest średnica. Średnica rury, kochani Państwo, to tak najlepiej w okolicach F I sto pięćdziesiąt. To takie minimum do takiego większego paleniska, a z reguły lądują takie rurki F I sto dziesięć. Więc te wszystkie F I sto dziesięć albo pięć na dziesięć, jeszcze mniejsze przekroje, takie prostokątne, no są zdecydowanie za mało. Jeżeli Państwo projektujecie kominek, projektujecie piec, to pamiętajcie Państwo, żeby już od razu w podłogę pod wylewkę tam gdzieś na chudziaku posadzić porządną sto pięćdziesiątkę, sto sześćdziesiątkę taką rurę i lepiej zawsze przytłumić to powietrze niż później wyczyniać jakieś czary niestworzone, żeby nam się w tym kominku chciało palić, ale niestety wszystkie czary niestworzone nie działają. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję i serdecznie, serdecznie pozdrawiam.